Świat traktuje zapisy biblijne jako instrukcję jednej z wielu światowych religii. Czyli przychodzimy do instytucji i budynku kościoła po listę rzeczy, jakich nie wolno i jakie należy robić w tej akurat religii. A najbardziej sztandarowym przykładem, znanym nawet wśród wyznawców innych religii, jest słynnych 10 przykazań. I właśnie na pytanie, na czym polega chrześcijaństwo, większość odpowie na przestrzeganiu 10 przykazań. Albo teraz uwierz, że tak jest, mówią, że polega na przestrzeganiu przynajmniej większości z nich. Badania potwierdzają, że naprawdę tak ludzie myślą. Ty też? Ale Biblia nie opisuje jednej z wielu religii. Biblia opisuje relację z Bogiem, w której wszystko jest na odwrót niż w pozostałych religiach. W każdej religii dostajesz właśnie listę zakazów i nakazów i jak to wypełnisz, to Bóg cię zaakceptuje, przyjmie, zabierze ze sobą. Czyż nie tak mówią właśnie wszystkie religie? A teraz spójrz, jak Bóg prezentuje Izraelowi swoich 10 przykazań. Jam jest Pan Bóg Twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. I uważaj, bo dopiero tu zaczynają się przykazania. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie. Nie czyń sobie podobizny rzeźbionej czegokolwiek. I tak dalej, i tak dalej. Czy teraz widzisz różnicę? Bóg daje prawo tym, daje prawo temu, kogo najpierw uwolnił, którego najpierw przygarnął, kogo najpierw uratował. A jak może pamiętasz, Izrael, żeby zostać wyprowadzony z Egiptu, żeby zostać uwolniony i uratowany, musiał uwierzyć Bogu i każda rodzina musiała pomazać swoje odrzwia krwią baranka. To był akt wiary i zaufania Bogu. Bóg nie powiedział, uwolnię tych, którzy będą wypełniać 10 przykazań, ale dał 10 przykazań tym, których najpierw uwolnił z niewoli na podstawie ich wiary i zaufania Jemu. Czytaj Biblię, ale szukaj w niej nie listy zakazów i nakazów. Szukaj najpierw tego, jak rozpocząć relację z Bogiem przez wiarę i zaufanie Mu. A dopiero potem Bóg objawi ci i da ci swoje prawo.